Dzisiaj jesteśmy w firmie TERMA, polski producent grzejników, i jest z nami pani Ewa Mróz z działu sprzedaży, która wprowadzi nas w temat i grzejników, i firmy. Dzień dobry Pani Ewo, miło mi poznać było dzisiaj osobiście.
Dzień dobry Pani. Mnie również.
Pierwsze pytanie. Nie wszystkie osoby wiedzą, cóż to jest za firma TERMA. Mogłaby Pani w kilku zdaniach przedstawić?
TERMA jest to największy, jeden z największych producentów grzejników, a na pewno jeden z producentów grzejników i grzałek. Jest, istniejemy na rynku już ponad trzydzieści lat. Idea powstała bardzo dawno temu przez naszego założyciela, który miał marzenie i stworzył tak wspaniałą, prosperującą markę.
Super, super jak są takie marzenia i są spełniane, zwłaszcza w Polsce. Czym wyróżniają się grzejniki TERMA na tle konkurencji?
Pierwsze, co przychodzi mi do głowy, to jakość na pewno. Ogromny, ogromna różnorodność kolorów. Mamy olbrzymią paletę barw, która jest wykorzystywana do, do doboru, dopasowana jest do każdego klienta.
Powstają nowe modele. Jak wygląda proces tworzenia nowego modelu grzejnika?
Proces projektowania nowych modeli zaczyna się najpierw w dziale u technologów. To oni przygotowują cały proces takiego grzejnika, który ma sprostać wymogom zarówno i wizualnym, jak i technologicznym, ale to my się dostosowujemy do, do potrzeb rynku. Także jeżeli widzimy zapotrzebowanie na rynku na konkretny model, to nasi technolodzy wtedy przystępują do działań i, i razem z, z grafikami tworzą nowy.
Czyli jest zapotrzebowanie na rynku i wtedy Wy zajmujecie się tym, bo tych modeli rzeczywiście dość dużo tutaj firma TERMA posiada.
Tak, dokładnie.
Czy są jakieś nowe rozwiązania, które planujecie wkrótce wprowadzić? Czy myślicie nad nowymi modelami?
Tak, coraz częściej no, staramy się też nadążyć nad nowymi trendami i nad rozwijającym się rynkiem, ze względu na to, że dużo się zmienia. Wprowadzamy nowy model. W tym roku mamy nowy model, który wprowadziliśmy do sprzedaży. W zeszłym roku wprowadziliśmy nowy model, jak również wprowadzamy też nowe rozwiązania technologiczne, jeżeli chodzi o elektryfikację. Także cały czas się rozwijamy i cały czas tworzymy i szukamy nowych rozwiązań.
Czyli warto się interesować Waszą ofertą na bieżąco i ją śledzić, jeżeli ktoś planuje zakup grzejników.
Na bieżąco, tak. <laughs>
Jakie są najczęściej modele, tak zwane hity z Waszej sprzedaży aktualnie?
Mm.
Które to modele może Pani wskazać?
To wszystko zależy. To jest tak bardzo...
Jak zawsze.
To zależy.
Ostatnio dużym takim powodzeniem cieszą się grzejniki Rolo Hanger na pewno, ale to jest, może to tylko dlatego, że to ja indywidualnie zauważyłam, ale to wszystko zależy, bo ostatnio tak samo i grzejniki żeliwne, bo to jest jednak też coś, co przykuwa uwagę, także tutaj nie ma, te bardziej na przykład kolory, kolorystycznie też, nie? To też jest takie...
No właśnie, to jeżeli tutaj wchodzimy w kolory, to aktualnie jakie kolory najczęściej się sprzedają?
Mhm.
Nie mówię o białym i czarnym.
Najczęściej, znaczy ze względu na to, że zmieniliśmy nasz kolor standardowy, jest to teraz biały mat, już wyszliśmy z tego takiego połysku białego, więc to jest dla nas taki, jest to inny biały, więc to jest bardzo standardowy i często zamawiany. Kolor na pewno brass, wszystkie kolory z palety premium, są to przepiękne kolory. Mój ulubiony to jest oczywiście Battle Green.
Tak, piękny kolor zielony.
Piękny kolor, właśnie za nami jest grzejnik Hex w tym kolorze, ale w, na przykład grzejnik Ribbon w tym kolorze się prezentuje fenomenalnie. Trudno powiedzieć, bo jest tych kolorów tak dużo i one są tak różnorodne, że ciężko mi powiedzieć, jaki jest teraz najbardziej popularny kolor.
To jeżeli jesteśmy przy kolorach, to często klienci zadają mi pytanie, dlaczego grzejnik chromowany jest taki drogi?
Proces przygotowania takiego grzejnika jest dużo bardziej wymagający, bo grzejnik musi być przygotowany, wyszlifowany idealnie, ze względu na tą powłokę, która jest nakładana na niego. Nie może tam być żadnej, żadnej skazy, więc przygotowanie takiego grzejnika zajmuje dużo więcej czasu, w związku z tym też jest dużo droższe i to wpływa na cenę.
Dlaczego terminy realizacji na niektóre grzejniki, w tym momencie zauważyłam na Rolo Hanger, są tak długie, nawet ponad sześć tygodni? Skąd to wynika?
Teoretycznie skróciliśmy też czas produkcji niektórych grzejników w tym roku ze względu na wprowadzenie nowych, nowych innowacji. Jednakże jak miałyśmy okazję przejść się po produkcji, proces produkcji każdego grzejnika jest indywidualny. Jest to, jest, nadal jest to praca ręczna, mimo że wykorzystujemy maszyny do tego, jednak to jest takie małe dzieło sztuki, które jest tworzone ręcznie przez specjalistów, przez fachowców, więc to nie jest coś, co wychodzi automatycznie, tylko jest detalicznie dopasowywane ręcznie. Tak.
No i kolejne pytanie, które często jest zadawane. Czy grzejnik może wisieć nad wanną? Czy grzejnik można zamontować pod prysznicem, bo akurat tam mam miejsce?
Jeżeli chodzi o montaż grzejników w strefie mokrej, mamy do tego, szczególnie, mamy do tego przedstawiony cały artykuł, jeżeli chodzi o Zawieszanie grzejników w takich strefach. Nie zaleca się stosowania grzejników w strefie pod prysznicem. Jednakże chciałam zwrócić uwagę na to, że nasze grzejniki są pokryte powłoką antykorozyjną, w związku z tym są przystosowane do przebywania w strefie mokrej. Jednakże nie zaleca się tutaj stosowania w takich wilgotnych pomieszczeniach jak kabiny prysznicowe. Stosowanie przy wannie jak najbardziej jest to, ze względu na to, że one są zabezpieczone antykorozyjnie, tutaj się z tymi grzejnikami nic nie wydarzy, jednak nie zalecamy tutaj stosowania tutaj na pewno w strefie tej stricte związanej z, z kabiną prysznicową.
I tutaj ze względów bezpieczeństwa musimy przypomnieć, że jeżeli to jest grzejnik elektryczny albo wodnoelektryczny, to trzeba mieć na względzie i przepisy bezpieczeństwa, montażu, odpowiedniej odległości, zachowanie.
Dokładnie. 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 Tym bardziej, że trzeba też zwracać uwagę, gdzie, gdzie, jaki, e, gdzie taki grzejnik będzie wisiał, żeby to nie stwarzało zagrożenia.
Jeżeli klient jest, stoi teraz przed wyborem grzejnika, to na co musi zwrócić uwagę? Jakie widzicie najczęstsze błędy przez klientów wykonywane przy wyborze grzejnika?
Niedopasowanie mocy na pewno. To jest najczęstszy problem. Dlatego też służymy zawsze pomocą przy wyliczeniach, jaki grzejnik do jakiego pomieszczenia powinien być zastosowany, jaka moc takiego, takiego grzejnika. Złe dobranie grzałki do grzejnika elektrycznego, dlatego tutaj też zalecamy to, żeby to zwracać na to uwagę, żeby nie dochodziło też później do niepotrzebnych nieporozumień, bo tutaj jest bardzo ważne, żeby ten grzejnik działał i nam dawał że satysfakcję z tego, jak wygląda, to ma przede wszystkim spełniać podstawową y, czynność, czy dawać ogrzać, dokładnie.
Czyli ogrzać, żeby było nam ciepło.
Ciepło.
I tak na zakończenie, dlaczego warto inwestować w polskie grzejniki?
Moim zdaniem jest to bardzo ważne i bardzo ciekawe pytanie. Namawiam najczęściej właśnie tutaj osoby z, z okolic, żeby też zwracały uwagę, że wspieranie regionu jest bardzo ważne, ale w związku z tym, że my jesteśmy producentem na całą Polskę, jest to dla mnie też tak bardzo ważne, żeby TERMA była rozpoznawalna z jednego prostego powodu – jakość. Zapoznałam się z ofertą szeroką, jeżeli chodzi o grzejniki naszych, naszych, naszej konkurencji i nie tylko z Polski. I uważam, że tutaj wychodzimy fenomenalnie na, tej, na tym tyle, więc jakościowo jesteśmy tutaj
Numer jeden.
tak, numerem jeden.
Tak mogę to potwierdzić, dlatego że w swojej ofercie mam grzejniki od różnych producentów, oczywiście polskich producentów. Firma TERMA, jakość numer jeden, czyli Mercedes.
A jaki jest Pani ulubiony?
<laughs>
<laughs> Mercedes.
A jaki jest Pani ulubiony grzejnik?
Grzejnik, no powiem szczerze, grzejnik Buki robi wrażenie, grzejnik Hex robi wrażenie, zresztą widać go tutaj, pięknie się prezentuje, ale te grzejniki po prostu trzeba zobaczyć, to wtedy wiadomo, w co się inwestuje, bo grzejnik tak naprawdę to jest inwestycja na lata, to nie jest zakup na rok czy dwa.
Boki. Dokładnie. A ulubiony kolor w takim razie?
No ja też kolor zielony. <laughs> Tutaj akurat, chociaż powiem tak, kolory złote są też często kupowane i kolor pers ostatnio.
Pers, tak.
Tak, kolor pers jest ostatnio też często wybieranym, a wynika to z tego, że klienci próbują dopasować kolor grzejnika do koloru baterii. A ostatnio bardzo często kupowane baterie łazienkowe to są kolory złote i kolory miedziane. Więc najbliższym do miedzi jest kolor pers z oferty.
Mhm.
Mhm. Także dziękuję bardzo ładnie za wywiad.
Dziękuję ślicznie. <laughs>
<laughs>